Cześć, a w dzisiejszym filmie opowiem Wam, tak jak wspomniałem wcześniej, o rankingu moim zdaniem niekorzystnych, słabych, złych tatuaży, których lepiej sobie po prostu nie robić w ogóle. No, ale zaznaczam, jest to oczywiście moja subiektywna opinia. Każdy ma swój gust, o gustach się nie dyskutuje, zwłaszcza tych artystycznych. I najważniejsze jest w tatuażu to, aby on podobał się Tobie, a to, co kto inny sobie o nim pomyśli, jest po prostu najmniej ważne. Tak czy inaczej, ja przygotowałem zbiór dziar, które moim zdaniem lepiej jest kompletnie unikać i zapraszam Cię do obejrzenia mojego rankingu. A na sam początek tatuaż, który moim zdaniem nie jest żadną zbrodnią, profanacją, ani niczym takim innym w sztuce tatuażu, ale który moim zdaniem zwyczajnie nie pasuje za bardzo do ludzkiej anatomii, a mianowicie palma. Dosyć popularny motyw, często spotykany na kremach do opalania. No właśnie, ale również na ludzkiej skórze jako tatuaż. Moim zdaniem palma po prostu zwyczajnie nie pasuje do ludzkiej anatomii. Sama budowa tego egzotycznego drzewa nie za bardzo dobrze leży na skórze moim zdaniem i nie ma nigdzie dobrego miejsca na ciele, gdzie mógłbyś sobie taki tatuaż e, zrobić. No, ewentualne dobre miejsce to takie, które posiadają tylko mężczyźni w swojej anatomii i tam ewentualnie dobrze by ten tatuaż leżał, ale to jest jedno, to jedyne miejsce i nie za bardzo inne miejsca moim zdaniem po prostu już na to pasują. Palma, jak sami widzicie, jest takim drzewem, które jest wręcz niestworzone do tego, żeby gdzieś dobrze pasowało do ludzkiej anatomii i samo w sobie, jak wcześniej wspomniałem, nie jest tragicznym pomysłem, ale jest dużo innych fajniejszych rozwiązań, które e, mogą korzystnie wyglądać na skórze, a jeżeli jest taka jedna, zwykła, egzotyczna, pojedyncza palma, to jeżeli dodasz coś, wzbogacisz tą kompozycję, dodasz więcej kontekstu do takiej palmy, to wtedy ona może wyglądać bardzo fajnie. Tutaj widzimy przykład z kolorem użyty, z krajobrazem, z zachodem słońca. To jest moim zdaniem coś dużo bardziej fajnego. Ale jeżeli mówimy tutaj o takich pojedynczych palmach, które po prostu nagle się pojawiają znikąd, czy to gdzieś przy nodze, czy na ręce, moim zdaniem to jest słaby pomysł i ja bym raczej odradzał robienia takiego tatuażu. A kolejne w moim zestawieniu będą portrety, tylko portrety na palcach. Hmm, co ja sądzę o takich tatuażach? Po pierwsze, kiedy widzę taki tatuaż, to z jednej strony jestem pełen podziwu dla artysty, który wykonał portret realistyczny na tak małej powierzchni, jaką jest palec. Budzi to naprawdę mój wielki podziw i szacun dla osób, które potrafią zrobić coś takiego.
jeżeli jest to oczywiście dobrej jakości. Ale z drugiej strony uważam, że nie wygląda to zbyt dobrze po prostu na palcach, ponieważ takie portrety z natury nie są zbyt wielkie i w odbiorze całej dłoni nie wygląda to moim zdaniem za dobrze. Jest dużo innych opcji, lepszych, które można zrobić, gdyby już tatuować taką, jakby nie patrzeć, kontrowersyjną część ciała, jaką są dłonie, palce czy twarz, to w tym przypadku, w przypadku palcy, ja bym bardziej polecał, żeby to były jakieś napisy, cyfry rzymskie, arabskie lub cyrylica, które moim zdaniem wyglądają dużo bardziej korzystnie i lepiej będą po prostu leżeć na takiej części ciała, jaką są palce. No, a jako przykład gościa, który wydzierał sobie na przykład portrety na palcach, e, może być Post Malone, który w hołdzie dla swoich e, ulubionych muzyków, dla ikon popkultury i e, muzyki, e, ma ich tutaj wydzieranych, jak widzicie, e, na swoich palcach. I z jednej strony to jest fajne, bo pasuje to do niego, do tego, czym on się zajmuje, ale moim zdaniem przy odbiorze całej dłoni nie wygląda to za dobrze i lepiej byłoby dokonać innego wyboru w tym przypadku. Aczkolwiek jeżeli chodzi o jego osobę, to moim zdaniem te tatuaże chyba są jednymi z tych, które wyglądają najlepiej. A kolejna rzecz, jaką podam jako przykład portretu, będzie to w tym przypadku lew. Lew, który ma wydzierany na swoim palcu, palcu znana modelka.
Carla Delevingne is.
Moim zdaniem jest to też nie do końca dobra opcja. Lepiej właśnie by wyglądały napisy, moim zdaniem. Ale gdyby też zostawiać portrety ludzi, czy takie wizerunki zwierząt na palcach, to ja bym mimo wszystko wybrał portrety ludzi, które są bardziej czytelne. Gdyby już wybierać te zupełnie najfajniejsze, które mogą na palcach wyglądać, to właśnie są te napisy. Tutaj przykład Jamesa Hetfielda z Metalliki, który ma na swoich łapach wydzierane słowa riff, life, które w kontekście tego, czym on się w życiu zajmuje, no pasują po prostu idealnie i również wizualnie moim zdaniem wyglądają bardzo fajnie na jego palcach. Także może nie jest to ogólnie najgorszy pomysł, żeby robić sobie portret na palcu, ale moim zdaniem jest dużo lepszych rozwiązań, które można wykorzystać. Kolejny w moim zestawieniu to będzie tatuaż w perspektywie. W tym przypadku omówię taki dosyć często spotykany motyw, jaki może się pojawiać, czyli wydzieranie Chrystusa e, ukrzyżowanego, gdzie jest to umiejscowione na nadgarstku i W perspektywie ma to oczywiście wyglądać tak, że pod kątem patrzysz na postać Chrystusa, który jest ukrzyżowany i jednocześnie, co jest tutaj e, najbardziej e, ciekawe w tym rozwiązaniu, że ten jego gwóźdź jest wbity jednocześnie jak gdyby e, w posiadacza tego tatuażu. E, I tak, z jednej strony oczywiście mm, doceniam pomysłowość e, takiego rozwiązania, ale z drugiej strony uważam, że nie wygląda to po prostu dobrze, bo musisz bardziej z bliska spojrzeć, żeby zobaczyć, o co chodzi w takim tatuażu i w kontekście całego ciała moim zdaniem to nie jest dobry pomysł i wygląda to po prostu źle, dlatego jest to na pewno taki typ tatuażu, który ja uważam, że lepiej jest jak najbardziej unikać, choć z drugiej strony doceniam tą ideę, aczkolwiek e, moim zdaniem nie wygląda to po prostu dobrze. Dlatego to już jest taki tatuaż, który na pewno będę zawsze odradzać, bo też zajmuje on, jakby nie patrzeć, całe przedramię, e, więc też kombinowanie z nim później, e, żeby przerobić na coś innego, jest e, no e, bardzo, bardzo, bardzo trudne. Kolejny tatuaż, o którym opowiem, to taki, który najczęściej lubią sobie po prostu robić mężczyźni, a mianowicie portret małego dziecka na klacie. No, jest to moim zdaniem jeden właśnie z takich najbardziej e, złych, jakie możesz sobie zrobić. Dlatego, że po prostu kompletnie to nie pasuje e, do całego odbioru sylwetki, e, jaki e, po prostu się prezentuje. Ponieważ z jednej strony masz swój własny portret, który jest po prostu twoją twarzą, a z drugiej strony nagle na tej klacie e, pojawia się jakieś dziecko e, i moim zdaniem nie pasuje to po prostu w zestawieniu e, ogólnym, w ogólnym odbiorze sylwetki, że z jednej strony masz tutaj realistyczny portret dziecka, a z jednej strony masz swoją własną twarz i moim zdaniem zaburza to zupełnie odbiór całej twojej osoby i nie wygląda to moim zdaniem nigdy zbyt korzystnie. Zwłaszcza jeżeli to jest tutaj gdzieś ustawione w okolicach sutka i jeszcze masz do tego owłosioną tą klatę. No nie, moim zdaniem nie jest to dobry pomysł. Tym gorzej może wyglądać odbiór takiego tatuażu, kiedy się nagle by okazało, że dziecko, które sobie wydzierałeś na własnej klacie, no po prostu nie jesteś jego ojcem. To by było chyba najgorsze w tym wszystkim. Dlatego wtedy trzeba by po prostu bardzo przerobić taki tatuaż. No, nie życzę posiadaczowi takiej dziary, żeby się okazało coś takiego. Dobra, a tym razem już kolej zupełnie na takie tatuaże, których jestem totalnym wrogiem zawsze i wszędzie, gdziekolwiek by ich po prostu nie robić. Uważam, że to jest po prostu najgorsza decyzja, jaką możesz podjąć w twoim życiu, żeby takie tatuaże wydzierać na własnej skórze. A więc e, jako pierwszy podam tatuaż przedstawiający ptaki oraz gwiazdki. Wrzucę je tutaj do jednego worka, ponieważ e, one są zazwyczaj bardzo podobnie umiejscawiane na ciałach klientów Czyli gdzieś pojawiające się gwiazdki często na plecach, w okolicach ramion, albo ptaki, bardzo podobnie. Ptaki mam na myśli tutaj po prostu cienie tych ptaków, nie wykończone całe postacie tych stworzeń, tylko wyłącznie ich zupełnie zrobione cienie na sam czarny kolor, które po prostu sobie latają. Jedne są bardziej duże, drugie mniejsze i podobnie trochę z tymi gwiazdkami, też często robione w okolicach uszu, co moim zdaniem zawsze jest dramatycznym pomysłem i zawsze wygląda po prostu bardzo, bardzo, bardzo źle. Więc nigdy nie róbcie takich tatuaży, one po prostu gdzieś te ptaki sobie latają na ciele, to w ogóle nie ma większego sensu. Jest to tak, po prostu wygląda to moim zdaniem źle. Podam tutaj przykład, że można czasem dobrze wybrnąć z takiej sytuacji. Widziałem tatuaż, gdzie jakaś dziewczyna miała detektywa wydziaranego z fajką i z tej fajki leciał dym, który był w kształcie właśnie takich ptaków. Więc można czasem fajnie użyć takiego motywu, żeby to wyglądało korzystnie, ale w pozostałych przypadkach, jeżeli to są po prostu gdzieś tam luzem wrzucone te ptaki czy gwiazdki, to jest po prostu moim zdaniem dramatyczny pomysł. Kolejna rzecz, o której opowiem w moim rankingu, to będzie taki najgorszy, najgorszy tatuaż, to jest po prostu kod kreskowy. Jeżeli chcesz się maksymalnie uprzedmiotowić, no to po prostu zrób sobie taki tatuaż. Raz widziałem gościa, który miał wydzielany kod kreskowy, był przede mną gdzieś w kolejce w Biedronce. No i stwierdziłem, że no nie wygląda to za dobrze. Pomyślałem sobie, czy może ten gościu sam nie jest produktem, tylko z takiej niestandardowej oferty i po prostu miał ten kod kreskowy wydzielany na karku. Moim zdaniem straszny pomysł. No nie najgorsze jest w tym wszystkim jeszcze to, że możesz łatwo zakryć lub przerobić taki tatuaż, bo one zazwyczaj nie są zbyt duże te kody kreskowe, więc to może też w tym wszystkim nie jest najgorsze, ale też można się często natknąć na filmiki, gdzie ludzie usuwają sobie takie dziary, bo stwierdzili, że no to był trochę kiepski pomysł. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do aktywności w komentarzach. Możecie wyrazić swoją opinię, co sądzicie na temat poruszonych przeze mnie e, tatuaży, czy też uważacie, że są e, złe, czy może z kolei, że są bardzo fajne. Zapraszam do aktywności. E, I zapraszam Cię też do mojego Instagrama artystycznego oraz Instagrama, gdzie wrzucamy tatuaże i projekty tatuażu. Linki do nich znajdziesz w opisie do tego filmu. Mam też dostępne filmy, gdzie opowiadam o tym, jaką maszynkę do tatuażu wybrać na sam początek oraz yy, Jakie są oznaczenia na igłach do tatuażu, co one oznaczają. Bardziej specjalistyczna wiedza, też znajdziesz ją na moim kanale. Także do zobaczenia i zapraszam Cię też do subskrypcji mojego kanału. Nagram tutaj jeszcze dodatkowe wideo w kontekście tego kodu kreskowego, ponieważ przy edycji filmu zobaczyłem, przeglądałem artykuły dotyczące tego typu tatuażu i zdziwiłem się, że jest wiele publikacji na ten temat, gdzie autorzy przywołują trochę bardziej sens takiego tatuażu, tłumacząc, że jest to wręcz sprzeciw przeciwko uprzedmiotawianiu się, co moim zdaniem kompletnie nie ma logiki. Jest to właśnie zrobione za pomocą kodu kreskowego, takiego kompletnego uproszczenia, że większego już właściwie nie możesz zrobić, więc nie, do mnie jakoś ta argumentacja nie przemawia.